Dzień dobry, witajcie drodzy widzowie w najnowszym odcinku Sofy Sportowej. Podsumujemy sobie dzisiaj piąty dzień zmagań turnieju WTA Finals w Rijadzie. Był to dzień, który był ostatnim w turnieju Igi Świątek, którą pokonała Amanda Anisimowa w stosunku 6-7, 6-4, 6-2. Mecz stojący na bardzo, bardzo wysokim poziomie. Kwintesencja gry w hali, można powiedzieć. Serwis plus return oraz pierwsze uderzenie po serwisie absolutnie kluczowe dla losu tego spotkania i przez aż 21 gemów obie tenisistki nie zaznały smaku przełamania. Także bez wątpienia był to mecz wyjątkowy jak na standardy kobiecego tenisa i opowiemy sobie o tym spotkaniu, o tym, jakie wnioski można z niego wyciągnąć, jakie wnioski powoli zaczyna wyciągać Iga Świątek, patrząc na to, jakich wypowiedzi udzieliła po tym spotkaniu. Także zapraszam Was bardzo serdecznie na podsumowanie, na analizę, ale też na zapowiedź tego, co się wydarzy dzisiaj, ponieważ szósty dzień zmagań w Rijadzie to jest ostatnia kolejka meczu w fazie Steffi Graf, a tam dzieje się naprawdę wiele i wciąż wiele scenariuszy jest w grze. Także zapraszam Was niezmiennie do subskrypcji naszego kanału, do łapek w górę, dyskusji w komentarzach i dziękuję za wczorajszą relację live, za liczną frekwencję i myślę, że wiele ciekawych i ważnych słów tam mogło paść, także jeżeli ktoś jeszcze nie widział, to również zachęcam, nawet tylko i wyłącznie do końcówki tego materiału. Zaczniemy sobie oczywiście od przebiegu meczu, od tych kluczowych momentów tego spotkania, ale też właśnie kilka aspektów technicznych, które zaważyły na tym, dlaczego tak, a nie inaczej wczoraj ten mecz się zakończył. Pierwszy wspaniały set w wykonaniu obu tenisistek, doprowadzenie do tiebreaku. Myślę, że tutaj Anisimowa mogła być troszkę bardziej rozczarowana, że Iga doprowadziła do tej dogrywki tiebreakowej niż sama nasza tenisistka. Więcej szans na przełamanie miała Amanda Anisimowa, natomiast Iga, mam wrażenie, że wyszła na mecz naprawdę z bardzo dobrym mindsetem i nawet te wypowiedzi po spotkaniu, że ona starała się być ciągle skoncentrowana, tak by jakby troszkę sugerowała, że wtedy w meczu z Rybakiną nie do końca była w stanie tę koncentrację utrzymać i bez wątpienia było widać, że bardzo uważa na to, w jaki sposób gra forehandem. Ta dyskusja podczas już przedwczorajszego treningu z Wimem Fissettem podczas tego dnia pomiędzy meczem z Rybakiną a Anisimową również dotyczyła tego, że Iga zbyt późno robi zamach do forehandu przy dobiegu. Bardzo dużo takich piłek Iga zepsuła podczas meczu z Rybakiną i oczywiście te błędy się wczoraj pojawiały również w pierwszym i drugim secie, w którym Iga grała na bardzo wysokim poziomie, natomiast trzeba przyznać, że było ich dużo mniej. Była czasami Iga w stanie nawet skontrować Anisimową, która gra niesłychanie płasko, zagrać takim wyższym topspinem, głębokim lub szerokim i mimo wszystko wytrącić rytm gry Anisimowej, kiedy była nasza tenisistka w defensywie. Widać było, że naprawdę jest uczulona na wiele kwestii w tym meczu, tak aby ten wynik na początku szczególnie nie uciekał. I również znakomita gra przy kilku obronionych breakpointach, świetna podstawa, jeżeli chodzi o serwis, naprawdę wiele wygranych punktów tylko i wyłącznie bezpośrednio po serwisie. Ogromna, naprawdę ogromna koncentracja na pierwszą piłkę po podaniu. To jest absolutnie kluczowe, żeby być gotowym na return i spróbować zagrać na własnych warunkach pierwsze uderzenie po serwisie. W takich warunkach halowych, szybkich jest to bez wątpienia kluczowe. No i tutaj trzeba przyznać, że Iga Świątek w tym tiebreaku zagrała naprawdę po profesorsku. Ta pierwsza partia padła jej łupem po tym, jak od 1-1 do 4-1 praktycznie 3 wygrywające zagrania nasza tenisistka była w stanie wygenerować zarówno z returnu, jak i później fantastycznie dwie akcje serwis plus forehand. Ta przewaga była już na tyle duża, że później Anisimowa również zaczęła się frustrować i Iga Świątek wygrywa pierwszego seta w stosunku 7-3 w tiebreaku. No i oczywiście były obawy, co będzie w drugiej partii. Bardzo myślę, że szczegółowo staraliśmy się oglądać to, co się wydarzy na początku drugiego seta. No i tutaj trzeba przyznać, że Iga dalej utrzymywała swoją bardzo wysoką dyspozycję, również serwisową. Nie było tego spadku koncentracji. I też trzeba przyznać Anisimowej, że ona również tutaj nie pogorszyła swojego poziomu, który naprawdę był świetny w pierwszym secie. To był mecz, który oglądało się naprawdę bardzo, ale to bardzo dobrze. Również myślę, że takim bezstronnym kibicom. No i tutaj myślę, że pierwszy taki ważny moment w drugim secie to są pierwsze breakpointy dla Igi Świątek. Z perspektywy Igi to jest 7-6, 1-1 i 40-15 przy serwisie Amandy Anisimowej. Najpierw pierwszy znakomity serwis i wykończenie akcji przez Amerykankę, no i później ten drugi breakpoint, w którym Amanda nie trafia. Pierwszym serwisem Iga niestety wyrzuca od razu piłkę z drugiego serwisu returnem na długość. Wydawało się, jakby się spodziewała troszkę dłuższego serwisu. Ten serwis był dosyć krótki, nogi zostały z tyłu i niestety nasza tenisistka wyrzuciła tę piłkę na długość. Później był jeszcze jeden breakpoint w tym gemie, natomiast po raz kolejny Anisimowa skasowała go w sposób sobie bardzo dobrze znany, czyli akcją serwis plus backhand, w której to Iga no niestety nie była w stanie z tej głębokiej defensywy już wyjść. Także ten gem to jest taka jedna mała szansa, o której troszkę myślę, co by było gdyby, no ale oczywiście możemy sobie tylko i wyłącznie pogdybać. Ten return przy 30-40 zepsuty. No i później już tenisistki znowu wróciły do wygrywania swoich gemów serwisowych seryjnie. Pomimo kilku takich momentów, kiedy było po 30, to mimo wszystko nie były zagrożone podania obu zawodniczek. No i przychodzi ten 10. gem drugiego seta, kiedy następuje pierwsze przełamanie w tym spotkaniu. Tak jak wspomniałem, po 21 gemach, w których to zawodniczki serwujące wychodziły zwycięsko ze swoich gemów, przy których podawały.
No i tutaj pierwsza rzecz, która nam się bez wątpienia rzuca w oczy, no to 3 trafione serwisy Igi Świątek na 10, 30% pierwszego serwisu, w tym jeden podwójny błąd serwisowy na po 15. Fantastyczne returny Amandy Anisimowej, której returny są naprawdę fantastyczne. Ona potrafi nie tylko z drugiego serwisu znakomicie zaatakować i wykorzystać swoją szansę, ale również z pierwszego. Iga była zmuszona do tego, żeby coraz bardziej ryzykować z drugiego podania. Widać było, że ma to z tyłu głowy, natomiast kiedy przyszedł ten kluczowy moment, postanowiła postawić bardziej na skuteczność niż na ryzyko, co jest dosyć zrozumiałe, natomiast niestety została za to ukarana dosyć zdecydowanie, ponieważ Amanda Anisimowa kilkukrotnie skończyła bezpośrednio w tym gemie Igę Świątek z returnu, bądź od razu sobie wykreowała returnem taką sytuację, w której była na tyle w dużej ofensywie, że nie było tak naprawdę czego w tych wymianach zbierać. I tutaj trzeba przyznać, że był taki jeden aspekt w tym meczu, kiedy Iga serwowała na stronę przewagi przez tak zwane ciało forehand. Amanda Anisimowa zawsze sobie robiła ten jeden mały kroczek i z ciała posyłała piłkę odwrotnym forehandem, która leciała z taką odwrotną rotacją i jeszcze uciekała od naszej tenisistki. Ja nie pamiętam, żeby Iga w ogóle choćby raz ruszyła do tego typu returnu, jakby zawsze go odprowadzała wzrokiem. Jeszcze do tego, że Iga odprowadza piłki wzrokiem, wrócimy przy analizie trzeciego seta. Natomiast to jest jedna z takich rzeczy, w których widzimy, że Iga nie do końca była w stanie czytać zagrania Anisimowej i nawet gdyby choćby raz spróbowała pójść tam w ciemno, a Anisimowa zagrałaby w drugą stronę, to chociaż troszkę by dała do myślenia swojej rywalce, że ona już wie, że Anisimowa tam gra bardzo często i mimo wszystko troszkę więcej tutaj takich myśli mogłoby się pojawić w głowie Anisimowej, że trzeba grać może w drugą stronę, bo ona już to wie i tak dalej, i tak dalej. Tego nie było. 4-5 równowaga, dwa znakomite returny. Iga ani razu nie odgrywa pierwszego zagrania po serwisie. Niestety, no tutaj oczywiście musimy podkreślić jakość serwisu. No i mamy seta wygranego przez Anisimową 6-4, później przerwa toaletowa, no i zaczyna się taka dużo wolniejsza wersja Igi Świątek, mam wrażenie. Pomimo tego, że Iga wygrywa swój pierwszy gem serwisowy z 15-40 z dosyć sporych tarapatów, no to mam wrażenie, że Anisimowa, która oczywiście fizycznie nie wyglądała wcale fantastycznie w całym tym turnieju, szczególnie w tych dwóch pierwszych spotkaniach, po Anisimowej kompletnie nie widać trudów z tego spotkania. Ona, mam wrażenie, że gra jeszcze pewniej, uderza jeszcze może te 2-3% mocniej. I niestety tutaj widać bardzo duży dysonans na początku tego drugiego seta względem Amandy Anisimowej a Igi Świątek. Coraz wolniejsze poruszanie u naszej tenisistki, coraz trudniej Idze jest z tej kontry mimo wszystko odgrywać piłki jakościowe. No i pomimo tego, że Iga utrzymała się w tym swoim pierwszym gemie serwisowym, no to w drugim została przełamana po raz kolejny na 1-3 i to był absolutnie kluczowy moment tego spotkania. Bardzo szybkie 0-40.
Dwa forehandy wyrzucone dosyć szybko i niestety podwójny błąd serwisowy przy 30-40, także niestety Iga nie dała szans nawet swojej rywalce na to, aby ta się pomyliła, a przecież zrobiła to w poprzednim punkcie właśnie z drugiego serwisu, natomiast niestety brak choćby wprowadzenia tej piłki w kort, przekonania się o tym, co może się wydarzyć, sprawia, że to jest najgorszy możliwy moment na to, żeby popełnić taki podwójny błąd. I tak jak wspominałem, ten set optycznie już do samego końca pod dyktando Amandy Anisimowej miała jeszcze Iga jeden breakpoint przy stanie 2-4, natomiast tam Amanda Anisimowa po raz kolejny świetnie się obroniła. No trzeba jej przyznać, że wykorzystała fantastycznie warunki halowe, naprawdę, jeżeli chodzi o granie serwis plus jeden, to pierwsze uderzenie po serwisie było absolutnie kluczowe dla Amandy, aby tutaj nie zostać przełamaną ani razu w całym meczu. 15 gemów serwisowych, 15 wygranych punktów, natomiast po raz kolejny Idze bardzo szybko ucieka taki moment, w którym jest blisko w tym meczu, jest bardzo konkurencyjna i nagle ten mecz robi się mimo wszystko jednostronny. Ja nie mówię, że Iga oddała ten mecz, natomiast były takie momenty, w których Iga kompletnie nie ruszała do trzech piłek z rzędu. To był pierwszy gem serwisowy Polki w trzecim secie, kiedy tak naprawdę miała piłki w okolicach dwóch kroków od siebie i Iga te piłki odprowadzała wzrokiem. To są takie dla mnie momenty, które są bez wątpienia dosyć niepokojące. Nie sam w sobie wynik, ponieważ podkreślę to, tenis w hali to nie jest natura Igi Świątek. Naprawdę uwierzcie mi, że możemy dziękować za to Cancun, że ono odbyło się na świeżym powietrzu, ponieważ nasza tenisistka naprawdę pod względem technicznym, pod względem stylu gry ma bardzo duże trudności z tym, żeby grać z big hitterkami na nawierzchni twardej i naprawdę robiła moim zdaniem wszystko, co mogła. Oczywiście ten drugi, trzeci set z Rybakiną bardzo, ale to bardzo słaby w wykonaniu Igi. Natomiast naprawdę z takim chwytem forehandowym, kiedy tenisistki doskonale o tym wiedzą, uczą się coraz lepiej Igi, no to ciężko znaleźć mi tutaj argumenty stricte tenisowe, dla których Iga Świątek miałaby wygrać na przykład tutaj trzy mecze w grupie. Po prostu trzeba w pewien sposób, my jako kibice, Iga nie może, musi próbować robić wszystko, żeby tak nie było, ale my moim zdaniem powinniśmy zaakceptować ten fakt, że w warunkach halowych z tenisistkami tak mocno grającymi, głęboko, mimo wszystko mające za sobą tak wspaniały sezon, zarówno Anisimowa, jak i Rybakina, która ostatnie tygodnie gra świetne. Ciężko mi jest jako osobie, która troszkę czasu w życiu na korcie spędziła, wyobrazić sobie, że z takimi, a nie innymi atutami Iga Świątek będzie w stanie wygrywać z tego typu tenisistkami regularnie w hali. Po pierwsze, tych turniejów jest bardzo mało w tych warunkach, po drugie, tak jak mówię, z forehandem no, mocno wykrzywionym, który nie wybacza, kiedy jesteś w niedoczasie, który Od ciebie wymaga absolutnie fantastycznej, intensywnej pracy na nogach. Jeżeli przez chwilę tego zabraknie, no to widzimy, że pojawia się lawina błędów. I to są te błędy, które są kluczowe. Dwa błędy z forehandu, kiedy jest 1-2 w trzecim secie. Iga się spóźnia, Iga nie jest w stanie zagrać przed sobą na własnych warunkach, psuje te piłki i niestety to jest kluczowy moment tego spotkania. Często mówimy Iga Świątek, Rafa Nadal. To są takie dwie bardzo bliskie sobie tenisowo osoby pod względem pewnego rodzaju stylu gry, pod względem pewnego rodzaju podejścia do tej dyscypliny sportu. No to zobaczmy, czy Rafa Nadal kiedykolwiek wygrał turniej kończący zmagania ATP. Nigdy nie wygrał Mastersa, wygrał wszystko, natomiast nigdy nie był w stanie zrobić tej kropki nad i pod dachem, ponieważ w trakcie kariery Rafaela Nadala Hiszpan nigdy nie zaznał takiego turnieju ATP Finals, w którym mógłby zagrać na świeżym powietrzu i nigdy nie był w stanie, pomimo tego, że przez lata potrafił się dostosowywać do trudnych warunków, potrafił wygrywać na trawie, na szybszych nawierzchniach w hali, nigdy nie dawał rady. I nie mówię tego, że Iga też nie da rady, natomiast staram Wam się przedstawić, jak duża jest różnica pomiędzy tenisem halowym, a tym na świeżym powietrzu, przez który tak naprawdę tenisistki przechodzą przez cały sezon, grając właśnie w tych warunkach. I nagle mamy ten sezon halowy, który kończy cały rok. I to są warunki, które nigdy nie będą sprzyjać Idze Świątek. Jestem o tym święcie przekonany, że po prostu Iga nie jest w swojej naturze grając w tych warunkach i nie zwalam tego na warunki, tylko po prostu tenisowo, czysto optycznie Iga Świątek nie była najlepszą tenisistką w tej grupie. Tak jak się przyzwyczailiśmy, że Iga dominuje, że Iga jest tenisistką, która zawsze kiedy zagra solidnie, i zaraz wrócę do tych słów, które Iga wypowiedziała, bo w ten sposób się również wypowiadała, że to wystarcza, to dzisiaj po pierwsze WTA zrobiło ogromny postęp, dużo więcej jest tenisistek, które grają na wyższym poziomie. Iga Świątek nie jest tenisistką, przed którą teraz zawodniczki mogą, można powiedzieć, w pewien sposób klękają i liczą tylko i wyłącznie na to, żeby wymiar kary był jak najmniejszy. Nie. Z Igą Świątek można dziś walczyć. Iga Świątek nie jest tenisistką, która dominuje w kobiecych rozgrywkach. To warto zaakceptować na dzień dzisiejszy, pomimo tego, że moim zdaniem Wimbledon jest triumfem, który będzie definiował ten sezon i myślę, że Iga jako tenisistka, ja jako kibic oddałbym każdy mecz, żeby Iga kiedykolwiek w tym sezonie, oczywiście, nie każdy w całej karierze, żeby Iga wygrała ten właśnie turniej w Londynie i uważam, że nigdy nie można będzie uważać tego sezonu za nieudany, kiedy tak niesamowita historia polskiego tenisa dzieje się na naszych oczach i Iga wygrywa Wimbledon. To było surrealistyczne dla wielu, moim zdaniem, zdarzenie jeszcze przed tym, zanim to się wydarzyło. Natomiast oczywiście są też inne aspekty tego sezonu i na nie trzeba spojrzeć już patrząc w przyszłość, bo pewne rzeczy niepokojące się powtarzają. Tak jak mówię, tenisistki rywalki nauczyły się Igi Świątek i ona nie wychodzi z zawodniczkami, które są wysoko również w rankingu jako taka murowana faworytka do tych zmagań. I to jest moim zdaniem tutaj jedna z takich rzeczy, którą trzeba na dzień dzisiejszy zaakceptować i do niej się w pewien sposób przyzwyczaić i trenować w taki, a nie inny sposób, aby próbować zapobiec temu, aby rywalki Igi Świątek nie wychodziły aż tak pewnie na mecze z Igą Świątek, bo ten sezon jest ostrzeżeniem. Można go traktować jako ostrzeżenie, że pomimo tego, że Iga miała dużo problemów na korcie w pierwszej fazie sezonu i też w tej końcowej, no to mimo wszystko potrafiła dołożyć turniej wielkoszlemowy na swoje konto, wygrać tysięcznik, w którym oczywiście w przeszłości była kompletnie raczej bezradna i nie wierzyła w to, że będzie w stanie wygrać właśnie w Cincinnati. Natomiast Iga Świątek, która powiedziała w wywiadzie, może to karma za to, że tyle lat wygrywałam. No myślę, że tutaj nie ma sensu szukać powodów w jakichś różnych sytuacjach, które nie za bardzo mają cokolwiek do czynienia z tenisem. Tutaj nie ma co się za bardzo doszukiwać sprawiedliwości, niesprawiedliwości. Wygrywa raczej ten, który jest lepszy, bardziej przekonany, pewny siebie, lepiej wykorzystuje momenty kluczowe. Iga Świątek w tym momencie jest tenisistką, która nie gra w tych kluczowych momentach aż tak dobrze jak jej rywalki, szczególnie w warunkach halowych. To był mecz z Amandą Anisimową, który nie był naturą Igi Świątek. Pamiętacie w ogóle taki mecz, żeby Iga przez tak długi czas musiała utrzymywać serwisy gem za gem ze swoją rywalką, żeby było tak mało rytmu tego stricte tenisowego, że tak naprawdę tylko i wyłącznie serwis i pierwsze uderzenie decydowało o tym, kto wygrywa spotkanie, no to nie są warunki, na których Iga Świątek lubi rozgrywać swoje mecze i trzeba sobie to powiedzieć jasno, dlatego ja z tego WTA Finals nie chciałbym za bardzo wyciągać takich wniosków, że Iga, no to, że się skończyła, to w ogóle nie będę w ogóle do takich wniosków dochodził, jak niektórzy, którzy pod presją wyniku i od razu w pierwsze tempo starają się Igę zrównać z ziemią. Nie tylko kibice, co najgorsze robią to też dziennikarze, te niektóre tytuły, które pojawiły się w dzień jeszcze meczu z Anisimową, to jest dla mnie no patologia po prostu. To nie da się tego inaczej moim zdaniem nazwać. Poszło to w stronę jakąś kompletnie niezrozumiałą i chorą, ale to już jest może temat na inny odcinek, aczkolwiek tak jak Iga wspomniała, Dzisiaj dobra gra nie wystarczy. Szkoda, że to nie wystarcza. A dokładniej Iga użyła takich słów słabo, że to nie wystarcza, to co wystarczało kiedyś. Dziewczyny są lepsze, są lepsze, taka jest prawda. Trenowały też przez wiele lat po to, żeby zdetronizować Igę Świątek i w pewien sposób to się teraz dzieje. Czy nasza tenisistka będzie w stanie wrócić do takiej dominacji, jaką przez 2-3 lata była w stanie prezentować na kortach WTA? Może być bardzo ciężko, patrząc na to, że Iga ma pewne ograniczenia w swoim tenisie, ma ograniczenia techniczne przede wszystkim po stronie forehandowej, do której będę wracał, bo jeżeli mówimy o tym, dlaczego Iga przegrywa, to zawsze gdzieś jest z tyłu ten forehand, który technicznie po prostu przez chwyt, który Iga ma, nie jest w stanie za bardzo sprawić, że nasza tenisistka nagle zacznie grać zupełnie inaczej. Iga zawsze będzie bazowała na swoim przygotowaniu fizycznym, natomiast dominowanie zawodniczek przede wszystkim na kortach w hali moim zdaniem jest praktycznie niemożliwe, dlatego nie sam Riyad jest podstawą do tego, żeby tutaj rozmawiać o tym, jak ten sezon przebiegał. Oczywiście najgorsze to, co się wydarzyło, to ta fatalna reakcja na przegrany drugi gem w drugim secie z Rybakiną i to jest bardziej aspekt mentalny, dlaczego Iga nie jest w stanie utrzymać nerwów na wodzy i mimo wszystko próbować grać pomimo pierwszego lepszego niepowodzenia na ciągle wysokim poziomie. Iga tutaj podkreślała, że nie ma żadnych, nie żałuje kompletnie tego, jak zagrała to spotkanie i to jest dla niej najważniejsze. No i też właśnie wynika to z tego, że powiedziała po prostu, że zrobiła co mogła, natomiast tenisowo wygrała wczoraj lepsza tenisistka i to jest, myślę, że taki klucz, żeby to po prostu zrozumieć, że Iga Świątek dzisiaj nie jest dominatorką i moim zdaniem w hali może być ciężko, żeby kiedykolwiek nią była. Tak jak na trawie nas zaskoczyła, wygrała Wimbledon, wielkie brawa, tak te warunki halowe, kiedy dużo więcej tenisistek potrafi grać na nawierzchni twardej niż na trawiastej, tutaj może być dużo, dużo trudniej o sukcesy, nawet jeżeli Iga Świątek będzie w swojej najwyższej dyspozycji, zagra sezon z trzema tytułami wielkoszlemowymi. Dajmy na to, za co myślę, że dużo, dużo byśmy jako kibice oddali. Także taki jest wniosek, taka jest moja konkluzja. Wygrała zawodniczka lepsza, która ma dużo lepsze warunki do gry w hali. Idze znowu podciął skrzydła, może nie aż tak bardzo ten jeden moment jak w meczu z Rybakiną, ale mimo wszystko Iga zaczęła grać na pewno gorzej po pierwszym niepowodzeniu i to jest najważniejsza rzecz, która martwi, którą trzeba jak najszybciej poprawić, bo reakcja na wydarzenia na korcie, czytanie gry, to są rzeczy, które są absolutnie kluczowe w tenisie. Analiza tego, co się dzieje, nie można tutaj dawać się mimo wszystko ponieść jednej sytuacji, która będzie sprawiała, że wynik leci zbyt szybko, a tak się niestety w ostatnich dwóch meczach wydarzyło i to są najważniejsze rzeczy w tym momencie do poprawy, a stricte tenisowo, tak jak mówię, to jest już duża praca i przede wszystkim w głowie Wima Fissette'a musi się pojawić pomysł, co chce z tenisem Igi Świątek zrobić. Tak jak mówię, moim zdaniem niewiele da się zmienić, natomiast jakieś elementy na pewno można wprowadzić, można się nad tym zastanowić w kolejnych odcinkach, natomiast ewidentnie Iga Świątek jest w pewien sposób ograniczona poprzez swoją technikę forehandową, która będzie zawsze rzutowała na jej dyspozycji, szczególnie w warunkach halowych. Jeszcze tutaj jedno przytoczę, jeszcze przytoczę tutaj jedną wypowiedź. Więcej treningów, mniej turniejów w przyszłym sezonie. Taka ma być taktyka Igi Świątek, jeżeli chodzi o plany startowe. No więc jeżeli Iga ma dołożyć coś do swojego tenisa, co znowu sprawi, że będzie w stanie grać na wyższym poziomie, no to tych bloków treningowych musi być bez wątpienia więcej i nie tutaj szukać na wiwat tych punktów, żeby wrócić za wszelką cenę na fotel liderki. Jeżeli Iga będzie grać jakościowo w mniejszej ilości turniejów, to o ten ranking będzie w stanie walczyć, będzie w stanie walczyć o fotel liderki światowego rankingu. Na podsumowanie tego sezonu na pewno jeszcze przyjdzie czas w kolejnych odcinkach, także dzisiaj kończymy temat Igi Świątek i przechodzimy do Jeleny Rybakiny, która wygrała grupę Sereny Williams, pokonując Jekaterinę Aleksandrową 6-4, 6-4. Trzeba przyznać, że jak troszkę na takim autopilocie Jelena Rybakina, naprawdę czysto, wszystko się zgadza, jeżeli chodzi o grę tenisistki z Kazachstanu. Bardzo dobre serwowanie, może oprócz końcówki meczu, kiedy było 5-2 i pierwszy raz została przełamana Jelena, natomiast poza tym tak naprawdę bez większego zagrożenia, aczkolwiek Jekaterina Aleksandrowa pokazała się z naprawdę świetnej strony. Oczywiście presji praktycznie brak, więc to też warto wziąć pod uwagę, że tutaj mogła zagrać na totalnym luzie i bez wątpienia tak Jekaterina Aleksandrowa zagrała. Oczywiście dzięki temu, że Madison Keys wycofała się z tych rozgrywek. Patrząc tak na jakość gry, no to bez wątpienia wydaje mi się, że bardziej konkurencyjna mogłaby być dla całej tej grupy Aleksandrowa niż Keys. Co ciekawe, Andrejewa nie zapisała się do tak zwanych alternate'ów, czyli do zawodniczek oczekujących na wycofanie się którejś z tenisistek, dlatego też ta 10. rakieta świata, a nie 9. Zagrała w tym spotkaniu. Natomiast przechodzimy do tego, co się wydarzy dzisiaj w grupie Steffi Graf, bo tam wiele, wiele zależy od pierwszego meczu. Najpierw na kort wyjdą Jessica Pegula oraz Jasmine Paolini.
I jeżeli Jessica Pegula nie wygra tego meczu 2-0 w setach, co patrząc na dyspozycję Paolini może być dosyć niespodziewane. Natomiast jeżeli Pegula by przegrała choćby jednego seta, no to wtedy Aryna Sabalenka już wychodząc na kort z Coco Gauff jest pewna awansu do półfinału turnieju WTA Finals. Natomiast jeżeli Pegula wygra 2-0 w setach, no to wtedy absolutnie Aryna Sabalenka nie może kalkulować z Coco Gauff, ponieważ nawet jeden set może liderce światowego rankingu nie dać awansu do czołowej czwórki tego właśnie turnieju. Jeżeli Coco Gauff wygrałaby 2-1 z Aryną Sabalenką, no to wtedy zaczęlibyśmy liczyć procent wygranych gemów, także tam już szersza matematyka wchodzi w grę, natomiast to też pokazuje, jak ważny jest ten pierwszy mecz i co może się później wydarzyć dla losów tej grupy. Wciąż trzy zawodniczki są w grze o dwa miejsca premiowane awansem i bez wątpienia to spotkanie Sabalenki z Gauff budzi duże emocje. Pamiętamy, że Aryna po raz ostatni z Amerykanką spotkała się w finale Rolanda Garrosa. Wtedy to oczywiście przegrała po meczu, który miała, można powiedzieć, w swoich rękach. Grała naprawdę znakomicie pierwszą część pierwszej partii, później coś się zacięło i pomimo tego, że wygrała tego seta, no to multum, multum błędów w wykonaniu Białorusinki, także jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać w tym spotkaniu. Natomiast jeżeli chodzi o Coco Gauff, to zwycięstwo z Jasmine Paolini dość pewne, natomiast dużo wciąż falowania, jeżeli chodzi o błędy z forehandu, natomiast dużo mniej podwójnych błędów, tym razem 3 zaledwie, więc tutaj pod tym względem Coco Gauff dużo lepiej się spisała, dużo mniej ryzyka, pierwszym podaniem praktycznie wprowadzanie pierwszego serwisu jako drugi, czyli w okolicach 150 km na godzinę, tak aby nie ryzykować zbyt częstym graniem drugim serwisem i wprowadzaniem się w ten stan stresu, którym bez wątpienia dla Coco jest dysponowanie drugim serwisem. Natomiast Jessica Pegula z Jasmine Paolini, tak jak wspomniałem, Paolini nie wygląda na tenisistkę, która jest w stanie tutaj jeszcze coś wielkiego zrobić w tym turnieju. Oczywiście już odpadła z rozgrywek deblowych, w singlu również jest to jej ostatni mecz, niezależnie od wyniku. Widać, że jest przeziębiona, jest jakaś infekcja. Można się zastanawiać nawet, czy wyjdzie na kort. Są takie dywagacje, co wtedy, jeżeli Paolini nie wyjdzie na kort, no to wtedy trzeba szukać gdzieś wśród deblistek, tych najwyżej notowanych tenisistek, które są aktualnie w Rijadzie. Jeżeli chodzi o najwyżej notowaną po Aleksandrowej tenisistkę, która jest aktualnie w Rijadzie, to jest Elise Mertens, 20. zawodniczka w turnieju WTA Race, także byłoby bez wątpienia ciekawie, natomiast mam nadzieję, że Paolini mimo wszystko dokończy ten turniej, wyjdzie na kort i wtedy będzie najsprawiedliwiej dla wszystkich tenisistek, a ja Was bardzo serdecznie zapraszam dzisiaj na relację live z meczu Coco Gauff kontra Aryna Sabalenka, nie przed 16:30 widzimy się.
I turniej WTA Finals wciąż trwa. Szkoda, że bez Igi Świątek, natomiast myślę, że wszystko już na temat naszej tenisistki sobie powiedzieliśmy. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym wszystkim. Życzę Wam miłego dnia. Iga oczywiście jeszcze nie kończy sezonu. Zagra w Gorzowie dla polskiej reprezentacji podczas zmagań Billie Jean King Cup. Także dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia.